Aleją Jana Pawła II w Warszawie dojeżdżam do Ronda Radosław. Gdy ostatnim razem kilka lat temu byłem w Warszawie, Rondo Radosław to było zwykłe skrzyżowanie z wyspą, ale bez ruchu okrężnego. Obecnie już się to zmieniło. Rondo Radosław jest skrzyżowaniem o ruchu okrężnym, skrzyżowaniem o ruchu kierowanym. Jak widzimy, występuje tutaj sygnalizacja świetlna, aż trzy pasy na samym rondzie, z czego prawym możemy tylko zjechać najbliższym zjazdem. Natomiast prawym pasem możemy jechać na wprost, jak i zjechać pierwszym zjazdem z ronda, tak jak ja pojechałem. Czyli kontynuowałem jazdę Aleją Jana Pawła.